Na moim kanale znajdziesz sekrety kuchni, prawdę o lokalach, o tym, co naprawdę masz na talerzu. Nie zniechęcam, nie oceniam. Po prostu mówię, jak jest. To tylko moja opinia. Oddaszfartucha. Zapraszam. Cześć, dziś będę robił taki e, kompletny warzywno-kurczakowy sos. Będzie kalafior, groszek, trochę pieczarek i kawałki kurczaka. Tutaj mam wytrybowane e, ćwiartki z kurczaka i od razu je pokroję w kawałki, bo je pierwsze musimy obsmażyć. Patelnia niech się rozgrzewa, a ja w drugim garnku wstawię ziemniaki. Pamiętajmy, żeby ziemniaki posolić, bo ziemniaki niesolone smaku nie mają. I niech się gotuje. Słuchajcie, kurczaki kroję w takie dość drobne kawałeczki. Dlaczego używam trybowanego mięsa? Dlatego, że jest bardziej soczyste i zawiera więcej walorów smakowych niż e, sama czysta pierś. Dobra, tyle wystarczy i od razu to przyprawię. Czekać nie musimy, aż mięso się poprzegryza, bo przypraw będzie naprawdę niewiele. Sól, czerwona, słodka papryka, trochę świeżo roztartego czarnego pieprzu i dam szczyptę kurkumy. Zalewamy trochę tłuszczu. Ja tutaj mam oliwę, można dać olej. Kto co lubi, kto co ma pod ręką. I wmasowuję. No, tak pięknie przyprawione kurczaki. Na patelnię dodaję trochę klarowanego masła i musimy poczekać, aż tłuszcz się dobrze rozgrzeje. Sprawdźmy. Skwierczy. I obsmażamy mięso.
Jak widzicie, ja praktycznie nigdy nie wrzucam od razu całego mięsa na patelnię, ponieważ patelnia by straciła temperaturę i mięso zaczęłoby się nam po prostu gotować. Czas na kalafior. Całego nie będę zużywał, tylko kilka części takich. Ups. I robimy coś takiego, takie kawałeczki. I podsmażone mięso zdejmuję z patelni i wrzucam kalafior. Teraz jedna cebula, kroję w kostkę. Zobaczmy, jak wygląda kalafior. O, się porumienił ładnie, zobaczcie. No i dobra, i kalafior możemy również zdjąć z patelni. Dokładam do mięsa. To będzie sos na bogato, słuchajcie. I teraz cebula, ale dorzucę najpierw trochę tłuszczu. Cebulę musimy zeszklić. Pokroję kilka pieczarek. Używam brązowych, bo lepiej się smażą. I nie ciacham ich drobniutko, tylko na cztery części. Pokroję jeszcze marchewkę. Jedna taka wystarczy i kroję w kostkę. Coś takiego. I do zeszklonej cebuli dodaję pieczarki. Długo ich podsmażał nie będę, tylko chwilunię. Teraz wetrę ząbek czosnku. Taki większy. Szybciutko czosnek podsmażam. Chodzi o to, żeby się nie spalił. Dorzucam marchewkę. Wcześniej podsmażony kurczak z kalafiorem.
Tutaj mam rosół. On jest już tak dość dobrze przyprawiony. Dodam trochę wody. Przykryję i będę dusił to dziesięć minut. Następnie do naczynia dodaję trochę kwaśnej śmietany. To jest osiemnastka. I hartuję wodą z ziemniaków. Chodzi o to, żeby nam się śmietana nie, za-, nie zważyła. Do śmietany dodaję łyżkę mąki pszennej, taką czubatą. Dokładnie mieszamy, tak żeby nie było grudek. Możemy to trochę rozrzedzić, tylko tym razem już zimną wodą. Bo jakbyśmy dodali teraz gorącej, to klucha by nam się zrobiła. Mąka by zaczęła gęstnieć. I przelewamy zawartość naczynia do sosu, mieszając przy tym cały czas. Wsypuję groszek. No, groszek mrożony. I pamiętajmy, żeby sos spróbować. Ja to robiłem na rosole, więc jest to dość dobrze przyprawione, aczkolwiek dodam trochę pieprzu. I gotujemy kolejnych mniej więcej dziesięć minut już bez przykrywania. Sprawdzę ziemniaki. Ja zawsze ziemniaki sprawdzam patyczkiem, taką długą wykałaczką. Jeszcze chwilę. No i sos mamy gotowy, ziemniaki ugotowane, odcedzone, pogniecione. Jeszcze na koniec do sosu dorzucę trochę zieleniny, to znaczy natka pietruszki pokrojona. Na talerz najpierw idą ziemniaki, sosiwo. O, ależ to wygląda. Spójrzcie tylko.
I surówka. To jest surówka z czerwonej kapusty, z kiszonej kapusty. Jest kiszony ogórek, taka jesienna. Oczywiście jest już nagrana, a przepis na surówkę znajdziecie w końcowych ekranach. I spójrzcie, i mam prosty, fajny, szybki obiad. Mm. Słuchajcie, kalafior smakuje obłędnie. Mm. A ja już się z wami żegnam i zapraszam was do subskrybowania mojego kanału, wciśnięcia dzwonka, który poinformuje was, kiedy wrzucę film. No i życzę wam smacznego.